Siema! Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, żeby go zgarnąć, łapeczka, subik, komentarzyk, bierzecie udział. Ważne, że trzeba e, subskrybować kanał z tego względu, że jest to weryfikowane przy losowaniu. Jeżeli nie subskrybujesz, no to po prostu tego skina zgarnąć nie możesz. Łapeczkę w górę też trzeba zostawić. No i z komentarzy jest losowanie, więc no mordeczko, nawet jeżeli e, nie bierzesz udziału w giveawayach, to kliknij suba, jeżeli możesz, bo lecimy po czterdzieści pięć ka, może kiedyś po sto. Więc serdecznie dziękuję z góry, a my widzimy się dzisiaj na C S G O skins kropka com. Link do strony macie w opisie i klikając tutaj w ten plusik, kodzik Soul wpisując aktywuj, dostajecie darmowe dwa dziesięć. I za te dwa dziesięć możecie otworzyć sobie, e, skrzyneczki, tą lub tą, lub zrobić bitwę na te skrzynie i tak dalej. E, są jeszcze gdzieś niżej takie skrzynie, ale to już nie będziemy tego. I do tego jeszcze później, i do tego otrzymujecie jeszcze dziesięć procent bonusu do wpłaty. E, to jest warte, ważne chyba przez dwanaście godzin te dziesięć procent, więc przed każdą wpłatą sprawdźcie, czy na pewno ten bonus jest i w-, aktywujcie kodzik Soul, bo możecie go używać za każdym razem, gdy chcecie dokonać wpłaty. Metody płatności tutaj macie dostępne, są skiny, jest P S C, macie S M S-y, e, no jest tego sporo. E, no i przykładowo wkład-, wkłada-, wpłacając powiedzmy stówkę, macie, e, dziesięć, e, złotych więcej z moim kodem, czyli sto dziesięć otrzymujecie i tak dalej. A warto z moim kodem, ponieważ no macie skiny do zgarnięcia. E, minimum dyszka macie szansę na takiego kałaszka, dwadzieścia pięć macie szansę na takiego kałaszka, e, pięć dyszek to macie szansę oczywiście na to wszystko. E, no i to jest minimalne doładowanie, czym większe, większa szansa, to jest to opisane i po prostu ktoś przy wpłacie otrzyma prezent. E, nieraz jest to naprawdę bardzo szybko, zobaczcie, ten gloczek poszedł w powiedzmy jedenasta, piętnasta, tak, w cztery godziny około. No w cztery godziny, w cztery godziny i o, e, osiem minut, nie? Więc fu, grubo. Grubo. E, a nie tak, które stały nawet dwa miesiące, jak ten gucik. Tutaj możecie zauważyć, ponad dwa miechy. No, więc to jest zależne. No ale macie szansę, e, na to, a my dzisiaj co? Robimy powtóreczkę. Robimy powtóreczkę, bo wiecie, było bardzo blisko. Oj, wybaczcie. Robimy część drugą, nie wiem, czy zrobimy część trzecią, fajnie jakby dzisiaj się udało. E, no i co, emeczka Fade, emeczka Fade. Jak tą skrzyneczkę sobie zboostujemy, no to widzimy, że e, ten procent nam rośnie, razy dwadzieścia dziewięć i mamy tutaj dwa procent, nie? A tak to jest naprawdę słabo. E, w sumie tutaj na, na te przedmioty też mamy spoko procenty. No dobrze, no już czekajcie, ten, aha, dobra, to ten co leciał w poprzedniej bitwie to był ten najlepszy, jaki mógł polecieć na trzy, sześć, dobra. E, robimy powtóreczkę bitewki. Mm, no i cóż, moje bitwy, czekajcie, jakbym sobie tutaj kliknął to i kliknął kopiuj bitwę, no właśnie, no i tyle, no i tyle. Robimy dokładnie taką samą bitwę, bo na tyle nam wystarczy, więc Trzymajcie kciuki, żeby to nam się udało zgarnąć. Bot Michael, bot i sam bot Alex. No i czy emeczka Fade będzie nasza? Zobaczymy. Pierwsza skrzynia. O kurwa, już bot Alex trafia A W P Wildfire Factory New w StatTraku i w drugiej trafia emeczkę. No kuźwa, serio? Serio? Emeczka kolejna leci, ale znowu nie dla nas. Oczywiście ja pierdolę, no nie, to są jakieś jaja tutaj. To są jakieś jaja, to ta bitwa już no nie jest już. Już kompletnie, no już zobaczcie, co on potrafiał. To, to, to ten talon jeszcze jest droższy od tej emeczki Fade. No to sobie tutaj gościu, tutaj trafia jeszcze bot i samą emeczkę Fade. Patrzcie, gdybym zrobił underdoga teraz, to bym był na prowadzeniu. Mogłem zrobić underdoga, ale chciałem zrobić powtórkę bitwy, no i żem odwalił. No jeszcze wiadomo, że jeszcze mogą nam polecieć dwa takie talony i będziemy mieli, będziemy na prowadzeniu, no ale to jest, wiadomo, no szansa nie jest duża na tego talona, a rund coraz mniej, rund coraz mniej. Tutaj nam jakiś Wildfire'ek poleciał w sumie, no ale nic on nam tutaj dosłownie nie daje, bo gdyby to był underdog, co tu jest najdroższego? No jakby ten Butterfly nam siadł, nie? No i leci nam Wildfire za siedem stówek. I underdoga też byśmy nie mieli, więc no dobrze, że go w sumie nie zrobiłem. Znaczy w sensie dobrze, no. Ja pierdolę, znowu naprawdę pula tych skinów podobna, tylko że teraz nie poleciały trzy M-ki, ale poleciały dwie. E, nie poleciały dwie te A W P w Factory New w StatTraku, tylko jedna, ale jedna tutaj nam poleciała, ta Minimal Wear. E, a poleciał jeden Marble Fade Talon i bez tej M-ki, nie? Ale kuźwa, no podobnie i podobnie i znowu kicha. Mordki, no kuźwa, no i nie wiem, co ja myślałem, ale mówię, tak było blisko, mówię, dzisiaj zrobię tą bitwę, no i to też nie był dobry pomysł dzisiaj, chociaż no wiadomo, no mogło to być inaczej, mogło to siąść nam, jakby ten talon nam siadł i ta jedna M K, jak to właśnie temu, bo to, a ja pitole, nie. Twórzmy sobie jeszcze dwie te skrzyneczki limitowane i na tym będziemy niestety zmuszeni zakończyć odcinek. Chociaż jeszcze możemy sobie te punkty eventowe, może nie wszystkie, ale sobie troszeczkę wykorzystajmy tutaj w handlarzu bronią. piętnaście, nie, dajmy pięćdziesiąt sześć, czterysta. Zapłać. pięćdziesiąt jeden złotych. A, i tutaj gwiazdki też są teraz pokazane, bo my mieliśmy akurat bez gwiazdki. Jakby była gwiazdka, to ten skin był droższy. Jakby było pięć gwiazdek, to ten skin by mógł kosztować nawet parę stówek, mi się wydaje. Yy, więc fajnie, że te gwiazdki teraz zrobili. Yy, czekajcie, jakbyśmy tak dali pięć czterysta też bez gwiazdki.
I też bez gwiazdki niestety. No i wydaliśmy wszystkie praktycznie punkty. Miałem sobie troszeczkę zostawić. Zostajemy tutaj z tym, co mamy. No i cóż, część druga bitwy. Niestety, niestety, no emeczka na razie nie dana mi jest zdobyć. Nie dane mi zdobyć tą emeczkę e, Fade. No ale tutaj też były inne skiny, nie? Za osiem kafli on. No ale to były bardzo małe procenty na te skiny. Tutaj pięć coś i... A, czekajcie, bo to nie ta skrzynia. Co ja robię? Co ja robię? Przecież to była ta skrzynia. Nieważne. Eee, zero dwa, zero cztery Gortala Beska była też, okej. No i ten trafił tego, tak? Nie, nie, nie tego, tego. Talona trafił, właśnie. Talon był prawie procent na niego. Tutaj już ni-, dużo niższe procenty, ale już skin naprawdę, naprawdę drogie. Emeczki znowu się posypały, poleciał Talon. No i tyle. Widzieliście, jak było. Mm, części trzeciej chyba nie będzie. Chyba że zrobię ją za jakiś czas. No cóż, mordki moje kochane. Niestety dzisiaj lipa, ale wy możecie zgarnąć skiny poprzez, gdy doładowujecie z moim tym, to możecie zgarnąć prezenty. I tyle z mojej strony. No, dobrym akcentem jakoś tego nie mogę zakończyć. Życzę wam szczęścia, trzymajcie się i do powo- do zobaczenia. Elo.